Oto hotel Velum, w którym spędziłam dwie noce przy okazji See Bloggers, czyli festiwalu dla influencerów. Pozytywni ludzie, świetne warsztaty i wykłady. Dziennikarze, artyści, ludzie sukcesu. A ja wybrałam hotel, w którym mogłam się totalnie wyciszyć po evencie. Kameralnie, elegancko, nastrojowo, bardzo komfortowo. Po prostu pięknie. W restauracji bardzo kameralnie, cicho i mega smacznie. Co ciekawe, niby w centrum, a jednak dużo zieleni, przemiła obsługa i dosłownie kilka kroków do manufaktury, gdzie zrobiłam zakupy i wybrałam się na wieczorną imprezę. I kolejny dzień edukacji, zabawy i nawiązywania festiwalowych znajomości. Było naprawdę mega. Hotel Velum i See Bloggers. Bardzo, bardzo dziękuję. Będę z radością wracać do Łodzi.